Witajcie w przestrzeni Arbitrum, moi kochani. Zapraszam Was na czytanie weekendowe tym razem. Mamy piątek, sobota, niedziela, czwarty, piąty, szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zobaczymy, jakie emocje towarzyszyć nam mogą w piątek, czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ktoś może być pocieszony lub ktoś może kogoś pocieszać. Ktoś na pewno jest bardzo stęskniony, więc dajcie znać w komentarzu, jakie emocje będą Wam towarzyszyły. Ale jest też ktoś zazdrosny w piątek. Ktoś pociesza, ktoś jest zazdrosny i ktoś tęskni. No właśnie, więc będą osoby, będą osoby, które są zazdrosne i być może one mają powód do tej zazdrości, ponieważ ktoś pociesza inną osobę. Ale ktoś też tęskni, silny i nie tęskni. Ciekawe za kim i za czym. Skąd mi słuchacie, moi drodzy? Dajcie znać. Wysyłam ogromne pozdrowienia z miasta Łodzi. Przekaz anielski na piątek dla nas. Prawda? No właśnie. Moi drodzy, prawda zaboli, ale prawda wyzwoli. I tutaj mamy czasami powiedzenie nie staje się błogosławieństwem. Więc być może w tej sytuacji, że ktoś kogoś pociesza, powinniśmy powiedzieć nie, stop. Ktoś jest zazdrosny, powinniśmy powiedzieć prawdę, wypowiedzieć prawdę. Zobaczymy, co archaniołowie i przodkowie na piątek, czwartego października, chcą nam przekazać. Zima, zajmijcie się swoimi potrzebami, moi kochani. Przede wszystkim trzeba myśleć tutaj o sobie. W piątek postawcie na siebie, ale też macie przewodnictwo anioła stróża, więc wspaniale, absolutnie wspaniale. Mistyczny kiper. Zobaczymy, jakie energie będą towarzyszyć nam w piątek. Zdobywanie szczytów. Brawo, wspaniale, niesamowita energia. Ale też osoba wojskowa, więc uwaga na mandaty, uwaga na prędkość. Właśnie w piątek mamy tutaj prawnika, policjanta, celnika, urzędnika, osobę mundurową lub lekarza, osobę w białym kitlu. No dobrze, zobaczymy, co słychać u nas w sobotę. piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jakie emocje będą nam towarzyszyć tego dnia? Znowu ta osoba zazdrosna, znowu zazdrość, moi mili, oraz samotność. Ktoś czuje się samotny. Na pewno ktoś będzie się czuł sa- samotny. Moi drodzy, zapraszam do przestrzeni Arbitrum. Zapraszam na czytania prywatne. No co nam tu wyleciało? I zły. Energia złości. No, będzie dużo złości. Już tutaj wychodzimy z tego korytarza zaćmień. Będzie też dużo osób, które będą ciekawe i dumne. Wspaniale. Wam gratuluję. Mistrzowie duchowi. Zobaczymy, co mistrzowie duchowi chcą nam przekazać na sobotę. Na sobotę, piątego października. Co dla nas?
Potęga radości, wspaniale, śmiejący się Budda, więc będzie dużo radosnych sytuacji. Takich sytuacji, które być może Was zaciekawią i później sprawią, że ten efekt będzie radosny. Czas na rozmyślanie, kontemplację, więc czas dla siebie, idealny czas na to, aby pokontemplować, a potem ruszać do przodu. Dlatego, że silnie potrzebny jest odpoczynek, ja tak słyszę. Mamy kolejne, nowe moje karty. Sobota. Królewska moc, więc mamy moc. I wyjdźcie z ukrycia, ja słyszę, bo jeżeli, jeżeli ktoś pokaże swoje dary, talenty właśnie w sobotę piątego, będzie miał obfitość. Coś niesamowitego. Piękna energia generalnie szykuje się na tą sobotę. Zobaczymy, co aniołowie. Jaki przekaz anielski mamy na sobotę kolektywnie dla nas wszystkich. Ktoś na coś czeka. Na co wy czekacie, moi drodzy? Dajcie znać, na co czekacie. Ale też pożegnanie. Anioły mówią, że czas kogoś lub coś pożegnać, po prostu pożegnać. Pożegnać się z czymś lub kimś. Karty wyroczni dla nas. Cóż tu się odwróciło? Ach, zbyt dużo. Ale karma, silnie karma. Karma nas może uderzyć w sobotę. No właśnie, karma. To, co przed chwilką wyszło odwrócone, więc silna wiadomość. Ósemka. Być może spotkanie z osobą, z którą osiem miesięcy temu mieliście okazję się spotkać. osiem lat. Wracają sytuacje sprzed ośmiu lat, wracają osoby sprzed ośmiu lat. Mamy zmianę węzłów karmicznych, to się już zaczyna. Ta energia już się dzieje, ona już, już nas dotyka. I w sobotę mogą przyjść wiadomości. Dla kogo z Was? Niedziela, szósty. szóstego października. Jakie emocje będą nam towarzyszyć tego dnia? szóstego października dla nas wszystkich kolektywnie. Kochani, ktoś jest zachęcony, zachęcony. Czym zachęcony? W tą niedzielę. I zaplątała mi się karta Rydwanu z tarota. Rydwan, siódemka, więc jeżeli to są numerologiczne siódemki, to jest to dla nas, moi drodzy, bo ja też jestem numerologiczną siódemką. Więc rydwan, szybkość, droga. Być może wracacie skądś z drogi. Ja wybieram się do Krakowa. Kto słucha, kto słucha nas z Krakowa, dajcie znać proszę. Będę w Krakowie właśnie w, właśnie, ale ja będę w sobotę, moi kochani. W sobotę. Więc jeżeli macie ochotę spotkać się z kartami, będę miała chwilę, zapraszam. Spotkanie w Krakowie lub spotkanie na kawę. Kto słucha nas z Krakowa, buziaki. Kochani z Łodzi, napiszcie.
Rydwan, droga i spotkanie, spotkanie, więc być może spotkam się z jakąś siódemeczką i być może Was właśnie tym zachęciłam. Dlatego tak silnie uderzało mnie, żeby nagrać to czytanie. Pewny siebie. Ktoś powinien być pewny siebie, ktoś powinien pokazać swoją pewność siebie, ktoś powinien w jakiejś sytuacji prywatnej przy stole z rodziną pokazać pewność siebie. Ale ktoś będzie również w niedzielę rozczarowany. No cóż, być może to pożegnanie, które zapowiada się w sobotę. Zobaczymy, jakie anielskie energie dla nas kolektywnie na ten, na ten dzień niedzieli. Siódmy dzień, wiecie, siódemka, rydwan, to jest coś niesamowitego. I nowy początek. Nowy początek, być może nowej znajomości, być może, no ja słyszę, że jest to dla mnie, że na pewno z kimś z Was się spotkam. Zawsze podążajcie za głosem serca. Aniołowie mówią i więź, to co do Was należy, to do Was wróci, nawet jeżeli nie macie tego teraz. Nawet jeżeli myśleliście, że to już jest sytuacja stracona dla niektórych. Archaniołowie i przodkowie, niedziela. Szaman, zaufaj siłom wyższym, więc czytanie prywatne. Znowu, kochani, dajcie znać, ja miałam chwilę przerwy z czytaniami prywatnymi ze względu na mój głos. Wracam od poniedziałku, mam wolne terminy, więc dajcie znać. Szaman, jakaś szamanka, jakiś szaman pojawiają się w Waszym życiu, ale też tutaj jest ziołolecznictwo, jakieś zdrowe, takie holistyczne podejście do życia, naturoterapię. Zapraszam, mam wspaniałą osobę od naturoterapii. Pozdrawiam serdecznie. Tomaszu. I mamy niebo. Zaufaj nieznanemu, więc być może kogoś poznajecie, nieznaną osobę, takiego szamana, taką szamankę. Coś cudownego. Zobaczymy, co tarot anielski, bo być może dlatego ten tarot mnie wzywał na niedzielę, jaka wiadomość dla nas. A jeszcze wezmę jedną talię tarota. No właśnie, mamy osobę entuzjastyczną, entuzjazm, optymizm, kreatywność, ale też niecierpliwość. Mamy wiadomości o ekscytujących szansach, więc współpracę w niedzielę, moi kochani, pozwólcie, aby wasza kreatywność szybowała jak ptak. Pięknie. Róbcie to, co podsyca wasze, wasze pasje. Kończcie, gdy zaczynacie. I coś niesamowitego, róbcie to, co kochasz. Zobaczcie, jaka piękna karta. Ona jest mistrzynią w tym kunszcie, który ona właśnie tutaj pokazuje, więc być może pokażecie się w internecie. Łyczek herbatki złapię. Wiecie, bycie rozpoznawalnym za najwyższej jakości pracę, a zwłaszcza kreatywne przedsięwzięcia. Godna zapłata za Twój kunszt, dobra współpraca z innymi, wspaniała reputacja. Pięknie. Żeńska energia. No właśnie. Karty wyroczni bogini. Co dla nas? Na niedzielę.
Dom. Ale tu wyleciały aż trzy. No cóż to za wiadomości. Dziewiętnastka, dom, więc być może w niedzielę coś takiego się wydarzy, gdzie będziecie z tą osobą budowali dom, być może spotkanie i będzie to dla Was zbawienie i przemiana. Ja słyszę, że jest spotkanie, kobieta, mężczyzna. Ten weekend może zmienić Wasze życie. Dziewiętnastka. Wy możecie wyjechać w podróż poza dom. Wy możecie zaplanować nowy dom. Wy możecie mieć rozmowę o nowym domu. Ktoś może powiedzieć, wprowadź się do mnie. Ja chcę z Tobą mieszkać, ja chcę z Tobą być. Ja już nie chcę dnia spędzić bez Ciebie. I to będzie dla Was zbawienie. Zbawienie. To rozwiąże wszystkie Wasze problemy. Przypomina mi się moja sytuacja. Byłam na kolacji w przepięknej e, knajpie, restauracji e, chińskiej i takiej Złota Kaczka w Łodzi. Nie wiem, czy kojarzycie, czy słucha nas ktoś z Łodzi. Napiszcie proszę. Złota Kaczka i było tam ciasteczko z przesłaniem. Oczywiście ja nie mogłam sobie odmówić, wzięłam i na tym przesłaniu było napisane: wszystkie Twoje problemy w tym momencie znajdują rozwiązanie. I ja czuję, że tak jest, że to się dzieje i następuje przemiana. Zmiana. Wszystko, co do tej pory dla Was było iluzją. Wy byliście w iluzji, Wy utknęliście w pewnego rodzaju iluzji. Wszystko się zmienia. Ten weekend może zmienić całe życie niektórych z Was i tego Wam życzę. I tego sobie życzę, moi mili. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do zakładki Short. Jest tam dużo ciekawych informacji, pięknych przesłań dla Was z różnych talii kart. Zobaczcie, mamy tutaj archaniołów i przodków. Piękne, prawda? Będę teraz również opisywała karty, bo dużo osób, bardzo dużo osób do mnie pisze, żeby zrobić takie recenzje kart. Więc jeżeli Was to też interesuje, dajcie znać w komentarzu. Na pewno się za to zabiorę w miesiącu październiku. Cudownej energii dla Was. Buziaki. Widzimy się w Krakowie, jeżeli macie czas. Do zobaczenia. Pięknego weekendu.